Masz co pokazać, w podziemiach lubisz mnie ogniem spalać. Pobajerować to możemy pogadać. Twe zmysłowe oczy przykuły mą uwagę. Widzę, że też cię zainteresowałam. Zrozumiałam, że jesteś łatwa i anioła chcesz poznać bliżej. Kiedy tańczę, ty nie ogarniasz. Ty nie przestawaj mną dominować, złamane serce znów chcę mieć. Nalej mi poison, gdy mnie uwodzisz, bo twoje ciało płonie ogniem, zanim odkryję twoją dominującą stronę, ogniem przy tobie spłonę. Nalej mi poison, pocałunki twoich ust, zimne serce i dłonie takie gorące. Nalej mi poison, gdy mnie uwodzisz, bo twoje ciało płonie ogniem. Zanim odkryję twoją dominującą stronę, ogniem przy tobie spłonę. Nalej mi poison, pocałunki twoich ust, zimne serce, dłonie takie gorące. Wysoka kobieto, twoje ciało to ogień. Cię pragnę, przyciągasz jak magnes, pozwól, że sprawdzę i odgadnę twój prawdziwy wiek. Muzyko, music. Uwodzą mnie rzęsy, zmysłowe oczy, uwodzi mnie jej piękne, płaskie ciało. Zostaję z nią, nigdzie nie wracam. Jest bardzo miła. Przy tobie rośnie temperatura. Nalej mi poison, ty mnie uwodzisz, bo twoje ciało płonie ogniem, zanim odkryję twoją dominującą stronę, ogniem przy tobie spłonę. Nalej mi poison, pocałunki twoich ust, zimne serce i dłonie takie gorące. Nalej mi poison, poison, gdy mnie uwodzisz, bo twoje ciało ogniem płonie, zanim odkryję twoją dominującą stronę, ogniem przy tobie spłonę. Nalej mi poison, pocałunki twoich ust, zimne serce i dłonie takie gorące.